Sponsorem relacji jest Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.
Było sprawdzone na monitorze zero dziewiętnaście czy zero dwadzieścia z niedzieli na poniedziałek. Nastąpiła kradzież przedniej i tylnej rejestracji. E, niestety ten pacjent, ten, ten złodziejaszek pozostanie nierozpoznany, ponieważ jakość tego nagrania, monitoringu, nie wiem, czy to hotelowe, czy, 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 czy miejskie, no jest niestety w takim stanie, a przede wszystkim gość chyba miał kaptur czy czapkę na głowie. Ale widać, widać wyraźnie, jak, jak odrywana jest ta rejestracja z przodu, tej z tyłu nie widać, jak jest odrywana, no ale prawdopodobnie w tym samym czasie to nastąpiło.
To pewnie jakiś gorący fan siatkówki, można powiedzieć.
Wie pan co? Ja nie wiem, czy to jest gorący fan siatkówki. Myślę, że ten człowiek chyba tylko i wyłącznie, a to jest moje prywatne zdanie, e, chciał pokazać, jak e, właśnie niepilnowany jest autokar. Przepraszam za ten zwrot, ale myślę, że podtekst jest zrozumiały. Natomiast jeżeli kolejne pytanie pan mi zada, a gdzie to miejsce jest do parkowania autokaru, więc odpowiadam, wokół hotelu nie ma. Jest, które jest bardzo drogie i, i ja niestety nie będę płacił sam ze swoich pieniędzy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest taka, że zaproponowano mi przez, nie wiem jak to powiedzieć, jednostkę specjalną zajmującą się pirotechniką, bo ten autokar powinien być dwukrotnie rano i wieczorem sprawdzany, miejsce do parkowania w odległości około dziesięciu kilometrów od hotelu. Więc ja pragnę Państwa poinformować, to nie jest mój snobizm i moja, to, ja nie wiem, jakaś wygłup, że ja chcę mieć parkowany autokar pod hotelem. Ja mogę mieć, nie wiem, pięćset metrów, sześćset metrów, to nie ma problemu. Co prawda ostatnio padało we Wrocławiu. Tu chodzi o co innego, drodzy Państwo. W tym autokarze jest przewożonych około dwieście kilogramów odżywek, różnych węglowodanów, białek, napoi, izotoników. Żeby rozładować co tydzień w każdym hotelu, to przede wszystkim musielibyśmy wynająć jeszcze jeden pokój, co prawdopodobnie byłoby możliwe, ale strasznie czasochłonne. A propozycja dziesięć i pół kilometra od miejsca hotelowego to wiązałaby się z tym, że musielibyśmy to wyładować i gdzieś to składować. Także gratuluję pomysłu tego wspaniałego parkingu tam na jednostce, nie wiem, policji wojskowej, nie wiem gdzie to jest.
Sponsorem relacji był Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.